Bardzo serdecznie Was witam na tej wystawie.
Dziękujemy bardzo. Pierwszy. Sama koronacja.
Jedna z najważniejszych wystaw organizowanych przez Muzeum Narodowe w tym roku, w roku korczakowskim. Wystawa poświęcona pracom ilustrującym dzieło Korczaka, prace, prace najlepszych polskich malarzy współczesnych, ilustrujące właśnie dzieła Janusza Korczaka. I tą wystawą przede wszystkim zwracamy się do dzieci, stąd, stąd właśnie formuła tej, tej wystawy, obrazy zawieszone na wysokości dziecięcych oczu, tak żeby no jakby ci nasi główni odbiorcy tej wystawy mogli swobodnie, bez przeszkód nacieszyć się tymi prezentowanymi obrazami.
Sama aranżacja wystawy jest stworzona dla dzieci. To, co jak Janusz Korczak powiedział, nie ma dzieci, są ludzie. Ja myślę, że wysokość wystawy, jej barwność, różnorodność wskazuje na to, że dzieci są takim samym odbiorcą sztuki jak, jak ludzie dorośli. I widzę to zainteresowanie nawet tutaj właśnie czytające dzieci te biografię autorów wskazuje, że to jest strzał w dziesiątkę. A to jest jedyna taka wystawa w roku korczakowskim w Polsce, bo ona przyjechała z Bratysławy, jest miesiąc w Kielcach i wyjeżdża dalej do Pragi, więc myślę, że jesteśmy tutaj do przodu bardzo.
Wystawa jest ładna, kolorowa. Są różne bajki, bajki, ilustracje do bajek Korczaka. One, te bajki były przygodo- przygodowe i, i takie jakby, i jeszcze takie jakby historyczne.
Zapraszam wszystkie dzieci do obejrzenia wystawy.